Uwaga, zanim obejrzysz ten film, nie zapomnij zasubskrybować oraz zalajkować kanał Grupa Filmowa Greena oraz napisz w komentarzu, jaką chcesz nową serię. Uwaga, wymieniam. Z Dead by Daylight, z Minecraft Sześcienna Wymowa, sezon drugi, z, in z innymi modami, Skribbl.io oraz możecie podać y, swoje, które będą mieli, miały raczej mniejszą szansę na, y, z- na zostanie zrealizowanymi, ale próbujcie. To tyle, zapraszam do odcinka.
All right, I'll, I'll get straight to the point. I found my house.
A więc już jesteśmy na świecie. O! Na dobry początek Ruby Sword. Taki mieczyk, ciekawy. W międzyczasie zmieniłem, yy, zmieniłem sobie shadery na takie trochę bardziej jaśniejsze. Bo już słyszymy piękne ptaki. O, jak widać, jest mod na, yy, na takie drzewa fajne. Bodajże się nazywało Dynamic Trees. Bardzo ładne, bardzo ładne. Lubię tego moda, ponieważ naprawdę dodaje piękne drzewa. O, ścinamy. Patrzcie, jak ładnie spada. Dobrze. No i bum, mamy wioskę. Ja nie wiem, czy wiecie, ale tundra to jest ogólnie bardzo zimny teren. Oj, oj, co tu jest za głaz? A nie mam ki- nie mam kilo. Wooden pickaxe.
Hey, Vsauce, Michael here. Do you want my head delivered to your door in a box?
Yy, jakoś się tu wkopię.
Hey, Vsauce, Massive Legend here. But where is here and whose mass is it?
Budowaliśmy. Zresztą to nie jest w sumie chatka, to jest bardziej taka jaskinia nasza. Oak Apricorn. Hmm. Dobra, zasadzimy. Zasadzimy sobie. No i patrzcie, jak ładne. Zobaczymy, co tu ma. No to pająk. O nie.
Tak. Mogą za... O nie. Mam jakieś tam ubranko. Gacie i, i butki, ale myślę, że na razie to wystarczy. Sorry jakoś. Mamy tu dużo surowców. Mam dużo takich jeszcze ciekawszych modów. Zaraz wam pokażę. Typu Tinkers, którym będziemy się zajmować na pewno w następnym odcinkach, bo w tym nie. Yy, Inventory Pets. Tutaj jakieś ma marvelowskie stroje. Mm, plecaki to klasycznie. Tutaj <laughs> yy, jak napiszcie w komentarzu, yy, z czego to jest, to wam przypnę serce. Ym, o, tu jeszcze z czego to jest? Project E. Też jak taki mod. Ciekawe, myślę. Yy, tutaj więcej Tinkersa. O kurna, dużo tego Tinkersa. Tutaj na expienie lepsze. O, uranium. Pamiętam na poprzednich światach, chyba jak się na to weszło, to biło dosyć, dosyć yy, mocno. Mamy lapis, też zbierzemy. Choćby do enchantowania. Naprawdę gęsto tego ametystu, a gęsto. No i skończy nam się kilof. Wrzucamy ironu najpierw. Ametyst, ametyst mnie ciekawi. Ame... Można. Dobrze. Dobrze, kochani, to by było na tyle w, ty-, w pierwszym odcinku ym, przygód z Greenem. Myślę, że spodobało wam się. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Grupa Filmowa Greena po więcej i co? Cześć!